Porannik.
Wspominałam, że teraz będzie sporo entuzjazmu rodzicielskiego, miłości, energii, miłosierdzia i konkretnych rad, ponieważ w naszym studiu piękny duet kobiecy, Joanna Krupa-Matynia, dyrektor Przedszkola Ziarna, a także Iga Grzybowska, Ster na Miłość, terapeutka. Witam serdecznie, dzień dobry w naszym studiu przy Floriańskiej trzy.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
I bardzo się cieszę, że odwiedziłyście nas dzisiaj i już obdarowałyście nas taką radością, taką miłością, życzliwością, że kawa przy was ta gorzka lepiej smakuje.
<laughs> Bardzo nam jest miło słyszeć te ciepłe słowa.
Podjęłyśmy się tego nawet zawodowo.
Co potrzebne jest dzieciom? Że rzeczywiście, jak mówią niektórzy specjaliści, terapeuci, psychologowie, dzieciom wystarczy miłość rodziców do tego, żeby spokojnie się rozwijały. Pani dyrektor,
To prawda, miłość i zaangażowanie rodziców, zrozumienie dla swoich własnych dzieci i wspieranie ich w tym, z czym mierzą się na co dzień, jest absolutnie najważniejsze.
Mhm. Ja myślę, że w takim budowaniu więzi w ogóle, dobrych relacji rodzinnych, bo myślę, że każdy, kto nas teraz dzisiaj słucha, może jest deszczowo, może jedziesz, stoisz w korku, dzieci ci się odpaliły i sobie myślisz, no co z tymi dzieciakami, nie? To ja sobie myślę, że ważne jest to, żebyśmy mieli takie zasoby do miłości, do kochania i tego nie stworzymy, jeśli nie będziemy tworzyć dobrych relacji, nie? Najpierw tych małżeńskich, później tych rodzicielskich, więc bardzo mocno gdzieś tam nosimy to w sercu i o to staramy się dbać też każdego dnia.
gdzie poszukiwać tych zasobów? W jaki sposób te zasoby, no nie wiem, realizować w naszej codzienności? To jest ciężkie, znaleźć je, odkryć, czy potem tak naprawdę tylko wzmacniać?
Tak naprawdę tą energię rodzicielską czerpiemy.
Energia rodzicielska. O!
Energia, energia rodzicielska czerpana jest na pewno w pierwszej kolejności z tej relacji w małżeństwie, od której tak naprawdę wszystko się zaczęło. A później jako rodzic dobrze jest znaleźć takie miejsce, które będzie nas bardzo mocno w tym wszystkim wspierało, będzie rozumiało nasze potrzeby, będzie znało nas jako rodziców, będzie znało nasze cele i będzie miał wspólne cele. No i oczywiście wszyscy razem będziemy znać swoje dzieci najlepiej, jak tylko to się da zrobić. Będziemy obserwować je, jak się rozwijają, czego potrzebują. Do tego potrzebne są mądre nauczycielki, zaangażowani pedagodzy oraz oczywiście rodzice. Bez nich nic by się nie udało. Od tego się wszystko zaczyna.
Dobrze jest, jak to idzie właśnie tak dwutorowo, czyli to, co my gdzieś tam widzimy w domu, możemy jakby dopełniać w szkole, tak, że jesteśmy takim jednym zespołem, jednym teamem, ale też warto szukać takich przestrzeni, że my jako rodzice, jakby ja jestem terapeutką, pracuję z rodzicami, pracuję z całymi rodzinami i widzę, że my pewne rzeczy wiemy po prostu intuicyjnie, a pewne rzeczy trzeba się nauczyć. I trzonem do budowania każdej relacji jest dobra komunikacja, nie? I warto szukać takich przestrzeni, e, jakichś warsztatów, żeby się nauczyć, żeby się wsłuchać, bo proszę zauważyć, myślę, że nie wiem, czy słuchacze się z nami zgodzą, ale e, kochani, my często do siebie mówimy, ale my w tej mowie się nie słyszymy.
Tak? Że ja mogę do ciebie mówić, ale ja nie słyszę, co, co nosi twoje serce. I dlatego właśnie tutaj niesamowicie jestem wdzięczna pani dyrektor, że organizują fantastyczne wydarzenia, na które możemy zapraszać rodziców, gdzie możemy się uczyć tej komunikacji, gdzie możemy razem wzrastać, pobyć ze sobą, ale też wymienić doświadczenie. Myślę, że bycie rodzicem dzisiaj nie jest łatwe. Nie mamy łatwych czasów na wychowywanie.
Jest trudniej niż naszym rodzicom?
Myślę, że jest inaczej, ale ta trudność też teraz polega na czymś innym. Wcześniej może nie mieliśmy tylu sociali, nie mieliśmy dostępu do internetu, coś, co bardzo mocno może nas budować, ale co może być też dużym zagrożeniem, prawda? Natomiast my się mierzymy teraz z innymi trudnościami, że my w domu rodzinnym mamy pewne wartości, idziemy do szkoły, dzieje się coś innego i dlatego tak mocno potrzebujemy obok siebie rodziców, którzy em, też gdzieś z, po, z podobnymi sytuacjami się mierzą, em, innych dzieciaków i to daje nam niesamowitą siłę.
I dlatego chcieliśmy docenić też przedszkole Ziarna, które organizuje tego typu wydarzenia, prawda? I daje przestrzeń rodzicom na to, żeby mm, poczuli wsparcie, poczuli się wysłuchani, znaleźli odpowiedzi na ważne pytania. Na przykład dzisiaj jest taki wykład o siedemnastej trzydzieści. Mamy siebie, mamy tak wiele.
Bo to prawda.
Aż się ciepło tutaj naszej terapeutce zrobiło, tak?
Bo to prawda, mamy siebie, mamy siebie, mamy tak wiele, mamy siebie w rodzinie, mamy siebie w małżeństwie, mamy siebie wśród społeczności przedszkolnej i o tym na pewno chciałabym bardzo mocno e, to podkreślić, że oczywiście od relacji małżeńskiej wszystko się zaczyna, ale tak jak powiedziała Iga, szukamy takich miejsc, w których będziemy mogli działać i, e, i myśleć i mówić podobnie, tak?
Mhm.
E, tylko wtedy jesteśmy w stanie te cele wychowawcze osiągać i oprócz tego, że jesteśmy przedszkolem, który uczy, rozwija, uczy literek, wzmacnia, oczywiście, ale takim pierwszym, najważniejszym naszym celem jest wychowanie dzieci, łącznie z, z, we współpracy z ich rodzicami.
Wzmacnia, tak?
Dlatego oczywiście mamy program dydaktyczny, program wychowawczy i ten, tą działalność z rodzicami, która polega między innymi na tutoringu rodzinnym. Tutoring rodzinny to jest taka specyficzna forma współpracy z rodzicami, która polega na tym, że nie spotykamy się na wywiadówce, tylko spotykamy się na, na, na pogadance, na takim spotkaniu z rodzicami.
Pogadance?
Tak, tutor, czyli przeważnie to jest wychowawca, spotyka się z parą rodziców, która bierze udział w procesie wychowania i rozmawiamy o tym, co dziecko nasze potrafi, nad czym chcielibyśmy jeszcze popra- popracować, tak? Jakie cele dla naszej rodziny z tego tutoringu, czyli z tego spotkania wyciągniemy, ale oprócz tego zapraszamy rodziców na tego typu wydarzenia, które kilka już jest za nami.
Mhm.
Była u nas między innymi Agnieszka Stefaniuk, która mówiła o tym, że wychowanie to naprawdę jest wyzwanie. Byli u nas, byli u nas małżeństwo Wardaków, którzy też mówiło o tym, jak, jak wychować szczęśliwe dziecko, a tak naprawdę szczęśliwego dorosłego, jak się okazało w trakcie, w trakcie wykładu. Była Agnieszka Rogala, która mówiła o tym, jak spoglądać na swoje dziecko i, i reagować na jego potrzeby. I teraz mamy Mamy Igę i Konrada Grzybowskich, którzy będą mówić o tym, jak, jak nasza relacja rodzicielska jest ważna dla całego życia rodzinnego. Takich wydarzeń będzie jeszcze mnóstwo. Zapraszamy do, do śledzenia naszego Facebooka oczywiście, bo tam się wszystko pojawia. I takich wydarzeń na pewno będzie bardzo, bardzo dużo, bo bardzo zależy nam na tym, żeby tą społeczność rodzin, rodziców i dzieci tworzyć, angażować ich i, i mówić im o tym, co jest ważne.
Rodziny Igi i Konrada nie sposób nie kochać, wystarczy na nich spojrzeć, <laughs> wystarczy poznać ich dzieci, wspaniałe, cudowne, prawda? A poza tym są autentyczni, ponieważ dzielicie się swoją historią. Ktoś patrząc na was pomyśli, młodzi, piękni, zadowoleni, hmm, oni w życiu nie mieli trudno. A jest zupełnie inaczej, prawda?
Tak, ta Grzybkowa, ja lubię mówić o naszej rodzinie, że to jest taki Nazaret, który nie zawsze jest cichy. Zastanawiałam się, czy w Nazarecie u Maryi i Józefa było cicho, oni mieli tylko jednego Jezusa. Natomiast dokładnie.
Jednak mieli jedynaka, tak?
Ja czasem tak sobie rozmawiam z Matką Bożą, teraz mamy październik, więc tym bardziej myślę sobie tak.
Mhm. Mhm. Różaniec, tak. Mhm.
Maryja, tu miałaś jednego, ja mam czwórkę, więc daj siłę, żeby to ogarnąć. Ale rzeczywiście no, gdzieś w naszej rodzinie mierzymy się też z niepełnosprawnością, z rdzeniowym zanikiem mięśni i ja tutaj jestem bardzo gdzieś tam szczęśliwa, że nasze dzieci chodzą do szkoły Ziarno, gdzie zostaliśmy niesamowicie też przyjęci, że widzimy, że ta społeczność jest otwarta na to, że, że rodzice są niesamowicie relacyjni, dzieci, jak już jest przyjęty, że często nam się wydaje, że mamy dzieci z jakimiś problemami, prawda, z orzeczeniem i co to będzie, że często kojarzy nam się to z jakimś takim wyrokiem, ja już nie osiągnę szczęścia. I to hasło mamy siebie, mamy tak wiele, ono często pokazuje, że no nie zdrowie i radość naszych dzieci w nogach, w ich, nie wiem, poczuciu tego, czy moje dziecko dzisiaj mierzy się z Aspergerem, czy z, z innymi jakimiś deficytami, tak? Tylko że jeśli ja jako rodzic noszę w sercu wiele radości, to ja to przekładam na moje dziecko, prawda? Że dzieci bardzo często przechwytują te emocje, więc tym bardziej nosimy w sercu to, żeby dawać rodzicom taką przestrzeń do radości, do miłości, żebyśmy te domy naprawdę e, po prostu emanowały taką siłą e, i werwą i do tego bardzo, bardzo serdecznie gdzieś tam zapraszamy, bo myślę sobie, że dzisiaj pędzimy i takie ostatnio piękne słowo um, usłyszałam od jednej z pary, która przyszła do mnie na terapię, że pani Go, my wykańczaliśmy dom i ten dom wykończył nas. Nie? Że całe życie za czymś gonimy, żebyśmy byli takimi ludźmi refleksyjnymi, za czym ty dziś gonisz, co jest dla ciebie ważne. I jeśli będą dla nas ważne te relacje, to zobaczycie, że to nasze życie zupełnie inaczej będzie funkcjonować.
Muszę o to zapytać na antenie Radia Warszawa w poranku w rozmowie na żywo. Tajemnicza, tajemnicza moc Igi Grzybowskiej. Sekret, skąd się bierze, gdzie jest to źródło tej niezbywalnej energii?
Niektórzy, tak, kochani, niektórzy mnie pytają, co ja łykam.
Co to za fotowoltaika?
Ja mówię, że, tyl, że tylko modlitwę.
Co to za fotowoltaika? Tak, fotowoltaika.
Dokładnie.
Mhm.
Teraz nie będę oszukiwać moich słuchaczy, bo łykam jeszcze suplementy na, na porost włosów <laughs> na głowie.
No słuchamy, słuchamy.
Ale kochani, rzeczywiście gdzieś um, taka dbałość też o swoje serce. Jako mama czwórki widzę, że żeby mieć siłę, zasoby do miłości, ja najpierw też muszę zatroszczyć się o to, co jest dla mnie ważne, co buduje moje serce, gdzie znajduję przestrzeń, która mnie ładuje.
Na pewno to jest relacja z Panem Bogiem, na pewno to jest relacja z moim mężem, ale tak, taka też uważność na siebie. Ja do tego dojrzewam jako mama i też bardzo lubię pracować z kobietami, im o tym mówić, bo myślę sobie, że taka silna mama, mama petarda, to cały dom po prostu od razu emanuje, tak jak pani <laughs> redaktor.
Dynamit, dynamit.
O nie, dynamit, bo dynamit często wybucha. Także, także żeby tych wybuchów nie było tak za dużo w tych domach.
Kochani, zapraszamy i zachęcamy. Ciekawa oferta programowa także przedszkola Ziarna. No a poza tym te wykłady, przypominamy, które wzmacniają rodziców ich misji, są bezpłatne. Pani Joanna Krupa-Matynia, dyrektor przedszkola, i Iga Grzybowska, Ster na Miłość, terapeutka. Bardzo panią dziękuję i zapraszamy częściej do nas.
Serdecznie dziękujemy i zapraszamy.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Dziękujemy.